W ubiegłą sobotę na gali High League 2 w walce wieczoru w formule bokserskiej w małych rękawicach zmierzyli się ze sobą Owca z kanału Warszawski Koks i popularny gracz e-sportowy Pasha Biceps. Po pojedynku pełnym bezpardonowych wymian, Michał Owczaszak w drugiej rundzie zaliczył deski i złapał się za oko, po czym zasygnalizował sędziemu, że nie chce kontynuować walki. Po zakończonym boju youtuber został przewieziony do szpitala w celu wykonania badań kontrolnych. Podopieczny Zbigniewa Raubo kilkanaście godzin temu poinformował o swoim stanie zdrowia za pośrednictwem Instagrama. Pytania o oko. Diagnoza: wstrząśnienie siatkówki i złamanie oczodołu. Po headshocie, ostatnim przyjętym headshocie, złapałem się za oko, bo przestałem na nie widzieć na kilkadziesiąt sekund. Nie wiedziałem, co się stało i uznałem, że jest to moment, w którym mnie pokonał. Owca w rozmowie na gorąco po pojedynku dał do zrozumienia, że nie jest przekonany, czy będzie chciał jeszcze raz spróbować swoich sił w walce. Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować kanału, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami.